Pojedynek zakontraktowany, niech spojrzę na dziesięć rund, w którym naprzeciwko siebie staną Mariusz Wach i Kacper Meyna. Na wagę zapraszamy weterana ringów. Pan Mariusz Wach jest z nami, witamy serdecznie. Dzierżoniowski Klub Bokserski. No i patrzymy uważnie na wagę, ile ona pokazuje?
Brawo!
sto siedemnaście kilo. Dziękujemy bardzo. I czas na młodego wilka polskiej wagi ciężkiej, aktualnego mistrza Polski w tej kategorii, który w hali stulecia będzie bronił swojego tytułu, stając na ringu naprzeciwko Mariusza Wacha. Kacper Meyna z Rocky Boxing Promotion. I to jest ten moment, w którym poznamy wagę tego zawodnika tuż przed walką.
Sto dziesięć osiemset. Sto dziesięć osiemset.
sto dziesięć osiemset. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. I jeszcze moment dla naszych fotoreporterów Boxing Position, obu zawodników. Najważniejsza walka jutrzejszego wieczoru. Kac-, Kacper Meyna. Obaj panowie oczywiście skupieni. Obaj walka
Mariusz Wach! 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 Mariusz Wach!
Wytrzymują te emocje panowie, to jest olbrzymie skupienie, bo walka też arcyważna i z pewnością arcyciekawa dla wszystkich miłośników obu zawodników, którzy jutro na ringu właśnie tak jak dziś staną naprzeciwko siebie twarzą w twarz. Czekamy oczywiście na to, hala stulecia Sopotu, godzina osiemnasta, początek tej wielkiej gali, a finał oczywiście
Viking Team!
właśnie main event jutrzejszej walki. Dziękujemy bardzo.
Brawo!
Szanowni Państwo, dziękujemy bardzo i czekamy na te wielkie sportowe emocje. Bardzo dziękuję paniom superwizor, bardzo dziękuję panu promotorowi.